jedenastego lutego, zatem przed jutrzejszym posiedzeniem sądu, pismo w prokuraturze rejonowej Kraków-Podgórze o godzinie dziewiątej rano, kopię do prokuratora regionalnego w Krakowie Marka Woźniaka i prokuratora okręgowego w Krakowie Rafała Babińskiego, którzy doskonale kibicują prokurator Elżbiecie, Elżbiecie Ochońskiej-Wróbel, która mnie chce umieścić w szpitalu psychiatrycznym, a tym pismem wniosek o wyeliminowanie zarzutu z artykułu dwieście szesnaście paragraf dwa K K z kwalifikacji prawnej czynów przypisanych mi, no w tej sprawie przeciwko mnie. Podałem uzasadnienie, dlaczego wnoszę o wyeliminowanie, nie ma dowodów, że ja ten czyn popełniłem. I wniosek o skierowanie do Sądu Rejonowego dla Krakowa Nowej Huty w Krakowie przed posiedzeniem, które ma się odbyć w dniu jutrzejszym, yy, wniosku o odroczenie posiedzenia w sprawie tej o pozbawienie mnie wolności do czasu zebrania przez prokuratorę dowodów poświadczających, że ja byłem sprawcą czynu z artykułu dwieście szesnaście paragraf dwa, uprzedzając fakty. Proszę Państwa, oni nigdy nie zebrali dotychczas przez kilka lat i nigdy takich dowodów nie zbiorą, ponieważ nie ja byłem sprawcą tego przestępstwa. No ale jak chcą, niech szukają, mają czas, nie mają na co gromadzić zasobów, czasu, pieniędzy i tak dalej, no to niech je dedykują do tego. I poinformowałem również prokuraturę, że w przypadku pozbawienia mnie wolności w jakiejkolwiek formie w tej sprawie, co byłoby bezprawne, natychmiast rozpocznę protest głodowy w miejscu, gdzie zostanę pozbawiony wolności. Widząc, w jaki sposób zachowuje się prokuratura rejonowa Kraków-Podgórze, na w razie czego kopię tego pisma złożyłem w dniu dzisiejszym do akt sprawy Sądu Rejonowego dla Krakowa Nowej Huty, który ma w dniu jutrzejszym prowadzić to posiedzenie, o którym wspomniałem. I złożyłem zawiadomienie o złożeniu przeze mnie pismem z dnia jedenastego lutego skierowanym do prokuratury. No i przed, załączyłem to właśnie pismo, o którym yy, przed chwilką było. I z przyczyn, o których dotychczas mówiłem, to znaczy, ponieważ prokurator Elżbieta Ochońska-Wróbel sporządziła akt oskarżenia przeciwko mnie, nie zebrawszy żadnych dowodów poświadczających, że byłem sprawcą czynu z artykułu dwieście szesnaście paragraf dwa, to znaczy, że znieważyłem prokuratora Bartłomieja Legutko za pomocą środków masowego komunikowania, złożyłem w dniu dzisiejszym pismem skierowanym do prokuratora rejonowego dla Krakowa Podgórza zawiadomienie o popełnieniu przez prokurator Elżbietę Ochońską-Wróbel przestępstwa z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden, niedopełnienia obowiązków określonych w artykule dwieście dziewięćdziesiąt siedem paragraf jeden K K i działania na szkodę mojego interesu prywatnego.
Artykuł dwieście dziewięćdziesiąt siedem paragraf jeden K K stanowi, że obowiązkiem prokuratury w czasie prowadzonego postępowania przygotowawczego jest wykrycie sprawcy przestępstwa i zebranie dowodów. Tymczasem prokurator Elżbieta Ochońska-Wróbel sporządziła akt oskarżenia przeciwko mnie, nie zebrawszy dowodów poświadczających, zarzuciła mi znieważanie prokuratora Bartłomieja Legutko za pomocą środka masowego komunikowania, internetu, nie zebrawszy dowodów poświadczających, że ja byłem sprawcą tego czynu.